No, dzień dobry. Dzisiaj, proszę Państwa, z innego miejsca niż zwykle. O. Wiecie, co to jest za obiekt? Czy nie wiecie? O? No pewnie część z Państwa wie, co to jest ogółem. Taka malutka ankietka, proszę Państwa. Jedno pytanie, jak zwykle. Dwie odpowiedzi, tym razem proste, dwa warianty. Dzisiaj postanowiłem wybrać się do miasta, to znaczy do miasta, do centrum, bliżej centrum i jestem pod tym obiektem dosyć charakterystycznym we Wrocławiu, czyli pod panoramą wrocławicką. Proszę Państwa, tam jest wielki obraz, bitwa pod Racławicami.
W tejże rotundzie. Ja pamiętam, jak oni to, jak oni to budowali jeszcze. To znaczy, to są takie strzępy, ale, ale co nieco pamiętam. Pamiętam, jak otwierali tą panoramę. Także miałem okazję zwiedzać chyba ze dwa razy. No, także tam jest taka, właśnie to jest rotunda i ten obraz tam wisi tak cylindrycznie. A tu niżej jest taka mała rotundka, tam jest taka mała ekspozycja, na przykład umundurowania, z tego co pamiętam, wojsk, które brały udział w bitwie pod Wrocławicami. A tu jest takie całe, cały taki hol, poczekalnia, hol, kasa biletowa, sklepik na dole. Pamiętam, kiedyś było bardzo ciężko o bilety. Jakieś były problemy, żeby dostać te bilety. Nie wiem, jak to wygląda dzisiaj. Dawno tam nie byłem. No, ładne miejsce w ogóle takie, nazwijmy to kameralne. Niby blisko centrum, trochę autka, autka tu szumią, ale jest tak w miarę fajnie. No, także Wrocław, proszę Państwa. Dzisiaj bardzo ładny dzień, tak na marginesie. No, jestem tutaj w parku przy panoramie. Jak się tak przyjrzymy tej panoramie, proszę Państwa, tym budynkom, one tak momentami już wyglądają trochę archaicznie, ale słońce jest mega. Proszę Państwa, mega słoneczko, coś wspaniałego, taka wreszcie takie, wiecie, ciepło płynie. No i to takie troszeczkę momentami wydaje się niedoinwestowane te obiekty, no ale to mają, że tak powiem, swój wyraz. Kiedyś się wydawał ten obiekt tej panoramy, ta rotunda taka nowoczesna, może nazbyt, ale teraz y, przez, przez te lata, od lat osiemdziesiątych, no to, to już jest taki landmark, jak to się mówi. Ten budynek się, ten cały kompleks w, wpisał się już w charakter miasta, stał się jakimś takim jednym z jego symboli architektonicznych.
A tu mamy, o jakie, jakie tu dziwne, patrzcie, jakie tu pomnik. No, ogółem dość ponury widok. <laughs> No ale i powód postawienia tego pomnika jest ponury, bym powiedział. No. Proszę Państwa, proszę zobaczyć, jakie tutaj dzisiaj światło jest. Coś wspaniałego. Jakie światło. Proszę Państwa, jedziemy dalej przez te wrocławskie zakątki. I tutaj przed nami bastion ceglarski. Taki dawna fortyfikacja wojskowa, już dosyć mocno zniszczona. Takie ruiny właściwie, troszkę zabezpieczone, zakonserwowane w jakimś stopniu. Takie to właśnie to wszystko jest. O. No ale my, ja jadę dalej, proszę Państwa. Chcę podjechać za Odrę, za Odrę jeszcze. O, jeden głos dopiero. Patrzcie, jaka gondola. O, o. Proszę zobaczyć. A tam dalej, tam dalej gmach Muzeum Narodowego, proszę Państwa. Dawna, stara rejencja, czyli taki urząd, urząd miasta trochę, coś w tym. Rejencja prowincji śląskiej, to znaczy bardziej wojewódzki <laughs> niż miasta. Urząd właściwie dawny wojewódzki, coś takiego. Przed wojną oczywiście, dawny, dawny. Mówimy o dawnych dziejach. No siema, witam, siema. Siema, no witam, siema. Coś to słabo dzisiaj w ankiecie. Słuchajcie, jeden głos w ankiecie to jest coś, to jest mało. osiem minut ankieta trwa. Co to ma być? Proszę mi tu głosować zaraz. No, a tutaj Muzeum Narodowe jeszcze z boku, stary gmach. Proszę zobaczyć, jak, jakie to fajne. O. Cegła, kamień.
No i tutaj tak zwana Zatoka Gondol o, we Wrocławiu. No dobra, jedziemy dalej. Przedostanę się zaraz przez most i pojedziemy sobie na następną stronę Odry. Ale już chłodno się robi, ej, powiem wam. Dobrze, że rękawiczki wziąłem. <laughs> Bo chłodno. Uli-, z, z lata uliczka. Już takie, wiecie, jesteśmy w takim mega turystycznym miejscu. <laughs> To już nie są ulice osiedla jakiegoś peryferyjnego, tylko to już jest centrum takie dosyć konkretne. No i jesteśmy pod Urzędem Wojewódzkim, proszę Państwa. No halo, witam, witam. No halo, halo. Słychać mnie w ogóle, czy mnie nie słychać? Taki, wiecie, specyficzny budynek z lat czterdziestych. Jak to wówczas budowano. No a jesteśmy tuż pod Mostem Grunwaldzkim. Tuż, pod, tuż koło Mostu Grunwaldzkiego. O, proszę zobaczyć, też bardzo znany obiekt. Proszę Państwa, jest ankietka przypięta, możemy głosować. Zachęcam, zapraszam. Na razie jeden głos, czyli coś się, coś tu nie pykło. Jeden głos to trochę za mało. Zapraszam do głosowania. Ankietka czeka.
Może za proste pytanie zadałem. No i mamy tutaj ścieżkę rowerową. Można sobie tutaj łatwo się przedostawać we Wrocławiu z miejsca na miejsce. Całkiem fajnie to skomunikowane jest. No, tu jakaś wentylacja. No, widzicie? Tutaj jak, patrzcie, jak w lesie. Jak w lesie zupełnie. A to jest centrum Wrocławia. Wstrętny Wrocław. <laughs> Zmiana planów, pojadę jednak tędy. Bo mi to bardziej, bardziej mi się to widzi. Ale zimno, słuchajcie, się robi tak zimno w tym, w tym Wrocławiu. Patrzcie, jaki widok. Dobra, robimy, kończę, kończę to wejście na razie, bo coś tutaj dzisiaj nie gra, słuchajcie, z algorytmami. Za, jak widzę jeden głos w ankiecie, to znaczy, że jest słabo, nie? No ale dobra, dzięki w każdym razie za, za wizytkę i potem się widzimy później. Nara.